Drodzy, to nie jest najlepszy czas na składanie życzeń. Tak jak ponad 2000 lat temu to nie był najlepszy czas na przyjście Zbawiciela. Tak samo jak 2000 lat temu ludzie byli zajęci, powszechny spis ludności, tak samo my dzisiaj jesteśmy bardzo zajęci. Ale to właśnie w takiej rzeczywistości, do takich ludzi zapracowanych, zabieganych przychodzi Jezus. Posłuchajcie, co moi współbracia chcą wam życzyć na najbliższe nadchodzące święta.
Obecnie mamy mnóstwo zajęć, normalnie urwanie gwizdka, wszelkie porządki, lampy, nie lampy, podłogi, okna, no masakra. Ale staramy się nie zapomnieć o świętach. I z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy wielu łask Bożych, żeby w tym całym zalataniu, żeby w tych wszystkich pracach, porządkach nie zagubić głównego celu święta, jakim jest przyjście nowonarodzonego Chrystusa.
Ja myślałem, że jak te firany wisiały, to one są białe. Okazało się, że one są czarne. Czarne. I chcę wszystkim kobietom wyrazić głęboki podziw za takie zwykłe czynności jak pranie. Okazuje się, że to nie jest prosta sprawa. A na święta wszystkim przyjaciołom pijarów, wszystkim zakonnikom pijarom, młodzieży pijarskiej życzyć takiej czystości, przejrzystości i takiego pięknego roku, jasnego, pięknego, błogosławionego, jak, no daj Bóg te moje firanki. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy dużo radości
I pokoju w sercu.
żeby te święta były z Panem Bogiem. A tutaj jeszcze życzymy dużo miłości dla wszystkich pijarów na całym świecie, dla całej pijarskiej młodzieży i dla sióstr pijarek. I pozdrowienia na święta! Uuu!
Ciao, buongiorno. Saluti dalla Polonia. Ormai ci siamo preparati spiritualmente. Oggi sono rimaste cose pratiche, come vedete sto stirando. Ieri abbiamo fatto un ritiro spirituale e manca poco, lo sapete. E allora domani ci mettiamo alla tavola e voglio farvi degli auguri. Voglio dirvi che il Gesù Bambino che nascerà vi porta la grande pace e la gioia nel cuore. Siate forti e che Gesù nasca in voi con grande gioia. Saluti dalla Polonia.
To jest wspaniały prezent od sióstr pijarek dla braci pijarów. Życzę wszystkim takiej obfitości i hojności łask od Chrystusa Narodzonego, ile tych tutaj cukierków jest w tym koszu. Każdy cukierek niech będzie wielkim darem. Jeden to radość, drugi to pokój, trzeci cierpliwość, czwarty opanowanie, piąty miłość. Niech wszystko to będzie dla Was.
Ahora hacemos muchas cosas para preparar la Natividad del Señor. Decoramos el árbol de Navidad, pero eso no es más importante. El más importante es presencia del Señor en nuestros corazones. Y esa deseamos, la presencia Jesucristo en nuestros corazones.
Cześć, jak widać zmogło mnie jakieś choróbsko. I właśnie myślę, że dlatego jest to dobry powód, żeby życzyć Ci zdrowia. Ale nie tylko zdrowia ciała, bo ważniejsze jest zdrowie duszy. Zdrowie duszy to pokój, radość, łagodność. A to może dać tylko Jezus, więc On jest blisko Ciebie. Wpuść Go.
In the forthcoming Christmas time, I wish all our brothers from Piarist Order all the blessed from Jesus and Holy Mary. Happy New Year. Greetings from Poland.
Szczęść Boże, młodzieży, braciom z zakonu, wszystkiego dobrego życzę. Światła Ducha Świętego, aby nowonarodzony Jezus przepełniał wasze życie, napełnił was błogosławieństwem, abyście byli święci, piękni i Bogu przyjemni każdego dnia przez cały rok. Szczęść Boże!
Grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości. Ò, cos wa tu robita? Na te Gòdë w 2013 rokù jô wama z Kaszëb, nié z Krakòwa, ale z Kaszëb, żëczã tegò, co môłi Jezës daje nôlepszégò. Pòkój, szczescé i radosc. Niech wama sã darzi w 2014 rokù téż. A co? Trzimta sã z Bògã. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Witamy Was bardzo serdecznie. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Te życzenia płyną od ekipy, która buduje razem ze mną tutaj tą szopkę. Chłopaki ustawiają figurki, wspinamy się mocno i chcieliśmy Wam życzyć, żeby Chrystus narodził się w Waszych sercach, żeby przyszedł prawdziwie i dawał Wam radość, radość wypływającą z tego, że będzie Wam towarzyszył w życiu.
W imieniu wspólnoty seminaryjnej Zakonu Pijarów z wielką radością życzę Wam nowej wiary w to Boże Narodzenie, aby cały świat się zatrzymał, bo Bóg się rodzi i nic już nie będzie takie jak dawniej. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see, every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree.